Witam was, widzowie. Bracie, przywitaj się.
Witam, witam.
Okej, dzisiaj rodzice poszli do pracy, a my robimy rozróbę w chacie. Okej, idziemy do kuchni. Bracie, co dzisiaj ukuchcimy?
Bateryjki albo kontakt.
Okej, to dawaj to i to moje ulubione.
Okej, to chodź.
Okej. Ale pyszne.
Bracie, trochę energii nie zaszkodzi.
Nie! O, obrazu czuję się lepiej, taki pobudzony.
No od razu lepiej.
To co robimy?
Ja wiem, pojedziemy autem taty.
No w sumie, okej. To ty idź kluczyków szukaj.
Bracie, już mam, chodź.
Okej, biegnę, czekaj. Czekaj, już prawie jestem.
Wsiadaj szybko.
Dobra, ja klikam te przyciski, a ty kierujesz.
No okej.
Dobra, dawaj do tyłu. O kurde, nie, tak to miało wyglądać. No tato chyba będzie zły.
No w sumie. A nie skapnie się nawet pewnie.
No pewnie tak, masz rację.
Okej, bracie, ja idę po benzynę i świeczkę.
Okej, ty się tam interesujesz tą chemią czy czymś, pewnie jakaś reakcja czy coś. Ja spróbuję zjeść kabel, widzowie. Dobra, ja idę do kuchni po parę rzeczy. Widelec mi się przyda. Zamknę się w zmywarce. Czymś tu zalatuję, idę stąd. Co to tu tak śmierdzi? Nie wiem, sprawdzę. Nie, tak to jest, jak ma się zmywarkę w piwnicy sklejoną. Gdzie ten brat poszedł?
Bracie, chodź szybko.
Oho, słyszałem go, biegnę szybko. Co ty tutaj odwalasz?
Bomba.
Nie no, fajne żarciki austromaciki, ale jak rodzice przyjdą, to dopiero bomba będzie?
No masz rację.
Pograj sobie na cymbałkach. No i gdzie ty pobiegłeś znowu? Ja się w chowanego nie bawię, już ci mówię. Do garażu pójdę zobaczyć, może znowu jakąś bombę klei. Dobra, widziałem coś takiego w telewizji. Takie triki fajne i tam było, żeby widelec do gniazdka dać.
Nie no, miał hajs wylecieć, a nie wybuchnąć, a kłamią, jak nie wiem, w tej telewizji. Nudzi mi się. Zobaczę, co jest w tym garażu. U jakie bajery? Może coś rozwalę. A co tam i tak jest wszystko rozwalone? Ja nie wiem, te farby tu leżały chyba rok. Dobra, już wszystko rozwaliłem. O ja cię kręcę, cały stolik rozwalony, jak rodzice to zobaczą. To dadzą nam karę na 10 lat chyba. No wyjść nawet nie mogę. Okej, wezmę młotek sobie. Dobra, teraz łętami będę chodzić. Klocki? Nie róbcie tego w domu, pamiętajcie, to tylko gra.